Cześć moi drodzy, z tej strony Eliien i tak jak obiecałam, że nagram dla Was taki mały tutorial z ETS-a, tak oto nagrywam. To jest mój jedyny profil, na którym najczęściej oczywiście pomykam. I teraz oczywiście, no, to jest... Tadam! Mam piękną ciężarówkę. Mam piękną ciężarówkę, którą dostałam od pewnego widza Mo. Mo, bardzo dziękuję oczywiście za tutaj prezent, jest po prostu prześliczna. Spajki Cysia w roli głównej, <laughs> poza tym ja i tak dalej, i tak dalej. I mój znak firmowy gdzieś tam na górze jako firma. Jest po prostu cudnie, jest kolorystycznie podobna do tamtej ciężarówki, którą miałam wcześniej, ale to nie jest problem. A jeszcze Spike jest z tyłu, zapomniałam. Wiecie co, poczekajcie jeszcze chwilkę, ja tylko ściszę troszeczkę grę, bo troszkę jest chyba przygłośno, więc moment, zaraz do Was wrócę. Zdecydowanie była za głośna gra. Tak, mam pięknego Spike'a na tyle też. Spike jest oczywiście z bloga, z banerka. No i tak, kwestia tutaj zarabiania pieniędzy w firmie, którą prowadzimy jako kierowca ciężarówki. Więc najczęściej, mam nadzieję, że nie wywali mnie tutaj, nie wyrzuci mnie z gry przy menu, bo niestety kiedy przeszłam na oryginalną wersję gry, zdarza mi się to coraz częściej. Nie wiem, czy może jest jakiś bug, czy to naprawią, czy kiedykolwiek. No od kilku dni mam właśnie oryginałkę i gdzieś tam się to zdarza, że przy menu gry mnie to wyrzuca, więc pewnie odcinek będzie cięty, skoro tak, ale ja to dla Was nagram, spoko. No i tutaj sobie po prostu wybieramy <clears throat> kierowców, <coughs> przepraszam, których mamy w spisie. Ja mam ich 115, ale najczęściej będę wybierała tych tutaj na samej górze, ponieważ oni mają najwyższą cenę. I co robimy? Pamiętamy tylko, którego kierowcę wybieramy. Klikamy sobie na kierowcę i sprawdzamy sobie, za ile wraca do bazy. Mniej więcej. Tylko nie wiem, czy to jest, poczekajcie, bo chyba się troszeczkę zagubiłam tutaj w tym wszystkim. Tak. Koniec za. I klikamy sobie tutaj tych najczęstszych kierowców. 39 godzin, myślę, że to jest absolutny faworyt. 20, 18, 14, 39, tak samo. I te 39 godzin wrócą wszyscy kierowcy, tak? Czyli ci mniejsi, co mają po 9 godzin na przykład, tam z niższej stawki wrócą po 10, 15 razy 4 i tak dalej. Ci więksi, co mają po 39 godzin, wrócą po prostu raz, tak? Ale kasa będzie wiadomo, większa. Tu mamy oczywiście znacznik kasy 55 milionów 266 tysięcy i tak dalej, dalej. To możecie sobie potem oczywiście tutaj sprawdzać, mnie to tam już nie bardzo interesuje. Powiem Wam szczerze, że jak już sobie zaopatrzyłam wszystkich kierowców w ciężarówki takie, jakie chciałam, wszyscy mają praktycznie takie same ciężarówki. Usunąłem się tylko ostatnio kabiny tutaj z tych większych, nie wiem czemu. Niektóre kabiny są małe, ale to kiedyś sobie to zrobię, jak przestanie mnie wyrzucać z menu. Więc tych, którzy to interesuje zarabianie kasy, proszę tutaj patrzeć sobie na licznik pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. I teraz co my robimy? Ten gościu wraca za 22 godziny, to nie. Tutaj mamy gościa, który wraca za 39 godzin. I my tutaj teraz bierzemy sobie jego ciężarówkę. <coughs> Przepraszam. Oczywiście jak muszę nagrywać, to zawsze będę kaszleć i się mylić i mi się będzie język plątał. I robimy taki myk, że siadamy za kółkiem. Siadamy za kółkiem, dlatego mam inną ciężarówkę niż wszyscy, żeby po prostu sobie tą ciężarówkę odróżnić, tak? Ty chcę coś tam, coś tam, coś tam, tak chcę. I chwila ścięcia. Dobra. I mamy już 55 milionów 640 tysięcy bla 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 bla. Potem jest to troszkę mniej widoczne, aczkolwiek no zarabia się nawet dosyć grubą kasę. <clears throat> I teraz bierzemy sobie siebie, czyli wracamy do spisów kierowców. Widzimy, że mamy zwykłą ciężarówkę, znaczy nie taką zwykłą, tak, ale powiedzmy zwykłą. I potem mamy tutaj naszą ciężarówkę od tego kierowcy. Tu mamy, że nas na odpoczynku, to już nieważne. Zabieramy naszą ciężarówkę od tego kierowcy, czyli z powrotem, no troszkę mnie przycina niestety, przykro mi. Czyli znowu siądź za kółkiem, tak chcemy. Troszkę mnie na oryginałce przycina, nie wiem czemu. I znowu klikamy na siebie, czyli w spis kierowców. Po czym <coughs> szukamy sobie kierowcy, który wraca za dużą ilość godzin, tak powiem. Tu jest niedostępne, tutaj mamy 44 godziny, więc <laughs> myślę, że to zupełnie wystarczy. I pamiętamy oczywiście, że powierzyliśmy naszą ciężarówkę Maksymilianowi, tak? Żeby nie pomylić, że nie szukać w spisie 115 kierowców, tylko po prostu czy 150, czy ileś tam. Tylko pamiętać, nie widzę albo numerek, albo po prostu któremu kierowcy powierzamy naszą ciężarówkę. No i oczywiście co robimy? Zabieramy mu ciężarówkę. No, czekamy, czekamy, czekamy. Siądź za kółkiem. Oczywiście czas przy tym leci, tak? Czyli te 44 godziny, które tutaj płyną, to one faktycznie w grze płyną, więc tydzień jest, wiadomo też, tam, jak mam na przykład tydzień 66, czy tam któryś, to ten tydzień faktycznie idzie do przodu, tak? No i co? Robimy siądź za kółkiem. I teraz mamy tak, 55 milionów 649 tysięcy.
Jeśli się rypnę tutaj w numerkach, to przepraszam, no niestety nie dowidzę. Siądź za kółkiem, tak, klikamy, chcemy. I w tym momencie następuje znowu wymiana, bo po prostu on wraca do bazy, a ja biorę jego ciężarówkę i tak dalej, i tak dalej. No i mamy już tutaj 58 milionów chyba z tego co widzę, nie jestem pewna. No i co? Klikamy znowu na siebie, czyli w spis kierowców. <clears throat> I klikamy znowu na Maksymiliana, który jest teraz na odpoczynku, tak? No to jest wiadomo normalne. Ja jestem na przejażdżce, no bo ciągle <laughs> klikam sobie, jeżdżę sobie ciężarówkami różnych kierowców. Przy czym oczywiście zabieramy naszą ciężarówkę. No poczekam, aż się przemieli. Siądź za kółkiem, tak, chcemy siąść za kółkiem. Tu już czas nie leci, chyba, nie jestem pewna, bo powiem szczerze, że nie wiem. Chyba nie, bo ja, znaczy nie wiem, jak to jest między kierowcami, na przykład między mną, gdzie ja mam swój garaż we Wrocławiu, a między kimś na przykład, kogo mam w Amsterdamie, tak? No i dobra, i znowu klikam na siebie, czyli w spis kierowców. <clears throat> I tutaj znowu zrobię to jeszcze raz, tak, żeby dokładnie Wam tutaj przedstawić. Mamy 58 milionów, dobrze widziałam, czyli zrobiliśmy już 2 miliony tak od tak na 3 kliknięciach tak naprawdę. No i wybieramy sobie znowu kierowcę, już to powtórzę ostatni raz, tu mamy odpoczynek, więc nie bardzo. 12 godzin troszkę mało, 18 troszkę mało. Odpoczynek na służbie. Zrobię to jeszcze raz, żeby to po prostu było wiadomo. No i tak, wszyscy ci, którzy mają po 1-2 godziny, 1-2 godziny, <coughs> 18 czy 12, oni też dostarczają nam pieniądze, tak? W czasie tych 40 godzin, które sobie oczywiście gdzieś tam znajdziemy. 8 godzin, 10 godzin, no musimy znaleźć taki długi, długi jakby przejazd, żeby nam zarobić jak najwięcej pieniędzy, tak? W tym czasie, kiedy my to klikniemy. Mamy 31 godzin, myślę, że o, tu jest 37, no to super. Dajemy Stefanii naszą ciężarówkę. Zobaczymy jeszcze tutaj. No dobra. Czyli w te 37 godzin wiadomo też ten za 31 też dojedzie i może nawet zrobi jeszcze jakieś krótkie zlecenie, chociaż nie sądzę. No i co? Zabieramy ciężarówkę. Znaczy właściwie to klikamy na razie w spis ciężarówek. I patrzymy, którą ciężarówkę ona akurat ma. Mamy wszystkie tutaj oczywiście dane, wszystko możemy sobie zrobić, zmodernizować chyba nie możemy, bo musi być w bazie. Siądź za kółkiem. Pamiętamy, ile mamy pieniędzy. Siądź za kółkiem, siadamy za kółkiem, więc to chwilkę potrwa. Ja mam troszkę tych kierowców, więc faktycznie troszkę potrwa. I mamy 59 milionów 700, więc zarobiliśmy sobie, policzcie ile.
Na początku jest to bardzo duże ułatwienie i to nie jest żaden mod, żaden cheat, przynajmniej moim zdaniem. Ja od levelu chyba 10, z tego co pamiętam, jak zaczęłam to praktykować, to byłam mega szczęśliwa, bo nie musiałam cheatować, bo wiem, że były jakieś tam cheaty. A oczywiście wiadomo, że na początku każdy jedzie na kredycie, tak, bo nie ma kierowców, bo nie mają jakiejś dużej stawki i tak dalej, ale zawsze na początku trzeba się naklikać, tak, żeby tą ciężarówkę zdobyć dla siebie, czy coś takiego, czy jakąś tam kolejną ciężarówkę dla kierowcy. Ale oczywiście wiadomo, jest tu dużo ułatwienie i nie ma żadnego cheatu w tym. Myślę, że to gra po prostu nam udostępnia, tak? Mamy możliwość usiąść za kółkiem danej ciężarówki, więc po prostu tą możliwość wykorzystajmy. No i zabieramy Stefanii teraz naszą ciężarówkę. <coughs> Oj, przepraszam. Czyli siadamy za kółkiem. Oczywiście no, naszej ciężarówce też przybywa przebiegu i tych wszystkich innych statystyk niestety. Ale to jakby chyba nie jest jakiś wielki problem tu w tej grze, więc nawet jeśli to możemy kupić sobie nową ciężarówkę, bo na to stać po prostu. No i już, od tak. Myślę, że objaśniłam to wystarczająco dokładnie. Jeśli nie, to proszę jeszcze raz przesłuchać sobie tego, co powiedziałam. A jeśli się zamotałam, możecie mi jakieś tam pytania na Facebooku zadawać też w komentarzach. To taki krótki tutorial, słowem bardzo krótkiego wstępu. Tak, mam 116 kierowców, czyli 115 pode mną, bo liczy razem ze mną. Tak, tu oczywiście Cecylia hałasuje, więc przepraszam. No i cóż, mamy menedżer pracy, znaczy agencję pracy, mogę sobie tutaj zatrudnić kierowców, na szczęście przybyło trochę tych kierowców. Ja jeszcze ich nie zatrudniałam, bo w sumie czekam na taką opcję, żeby móc kupować ciężarówki. Jak zrobię sobie jedną fajną ciężarówkę, to żeby nie każdą kolejną robić znowu to samo, tak? Czyli żeby było takie coś jak biblioteczka, że ja sobie zapisuję na przykład, mam sobie Golfa, o, miałam ładnie zaparkowaną ciężarówkę, no niestety mi tu przeparkowali, zapomniałam, że to mi się przeparkuje. Czyli mam sobie na przykład stworzonego Golfa i chcę takiego Golfa kupić takiemu kierowcy, przy czym no ten Golf się usuwa, no bo ja muszę co chwilę stworzyć taką samą ciężarówkę. Czekam, aż to zmienią, bo to by było bardzo fajne. Teraz eksmituję tą panienkę, bo to mnie strasznie denerwuje. Ją wzięła na skrobanie domku akurat. Więc to mnie strasznie denerwuje, więc będę zatrudniała kierowców w momencie, <clears throat> kiedy będzie taka opcja jakiejś biblioteczki, tudzież, nie wiem, zapisania jakichś tam ciężarówek i tak dalej. Cóż, przerzuciłam się... Oj, uderzyłabym oczywiście. Przerzuciłam się na pad i jest to bardzo fajne rozwiązanie. Mimo tego, że oczywiście jeszcze tam ciężko mi się <laughs> jeździ. Kobiety jakoś nigdy chyba nie będą jeździć tak jak faceci. No i teraz syndrom właśnie lamy. Co nagrywam, to będę lamić. <clears throat> Po co tak dusisz ten gaz? No i tak ogółem to chyba wszystko tutaj. Myślę, że nic więcej nie mam do dodania.
Mam taką piękną po prostu ciężarówkę. Jest po prostu cudowna. Bardzo dziękuję jeszcze raz Mo za wykonanie tej ciężarówki. Boże, nie wiem ile nagrywam, zaraz jeszcze to zobaczę. Jeżeli będzie to bardzo krótki filmik, to może gdzieś się przejedziemy. Jeżeli będzie dłuższy filmik, no to gdzieś tam może jakąś krótką trasę, chociaż nie wiem, tutaj jakoś takie krótkie trasy nie ma za bardzo. Zaraz wam powiem, jakie mam plany, czy to wszystko wypali i tak dalej, to jeszcze nie wiem, ale jeżeli chodzi o ETS-a, to mam pewne plany. Słodka jest ta proszka na tym zgięciu po prostu tutaj. Słodkie. Bardzo dziękuję. Mam pewne plany, które chciałabym wykonać. Jeszcze nie do końca są oszlifowane, nie wiem dokładnie co i jak, ale mam nadzieję, że wszystko wypali. Także ja do Was wracam ewentualnie za minutkę, a jeśli nie, to widzimy się w następnym odcinku. To już w tym momencie pojedziemy sobie gdzieś tam w trasę naszą przepiękną ciężarówką. Tak, zachwycam się strasznie, bo jest zielona. <laughs> I ma moje ukochane zwierzaki, moje logo i w ogóle. I jest po prostu ładna. I dostałam w prezencie. Dziękuję bardzo, lubię prezenty. <laughs> Dobra. Trzymajcie się, ja się z wami żegnam i do zobaczenia, pa pa!